Wędrowiec. Moje drogi wieją na północ. Moim włosom siwizna fal. Moje lądy gwiazda i czółno, prędkie żagle napięte w dal. Nie ulęknę się miedzi miesiąca, nie pokona mnie błękit ni czerń. Serce to żagiel płonący, serce strzaskany ster. Ty nie będziesz czekać jak Solveig. Wiatr na północ łódź ciska znów. Ty nie umiesz śpiewać jak Solveig postrzępionej melodii snów. Obrócę żagle na wiatr, dal oczy przetnie jak nóż. Ojczyzną moją jest świat, krwią w moich żyłach krew zórz. Koncert. Dyrygent wściekły i spocony machał pałeczką, groził, krzyczał. Ale już gardło filharmonii ryknęło akord na ulicę. Wyskoczył z sali, tłumiąc przestrach. Po schodach na dół zleciał pędem i krzyknął miastu: Grać, orkiestra! Ja tutaj jestem dyrygentem.
I nagle ulic flety czarne zapiały w niebo głośnym hymnem. Zapiszczał cienko komin, klarnet i zawtórował fagot rynny. Miedziane trąby wież i dachów skoczyły w usta chmur bezzębnych, a w domów walce kryte blachą waliły pięści gwiazd, jak w bębny. A kiedy nadszedł świtu finał, to widać było coraz szybciej tramwaju smyczek w takt zacinał. Po strunach szyn wygiętych w skrzypce. Dyrygent rzucić chciał batutę i skończyć już za długi koncert, ale o bruk przeciągnął nutą, zabrzęczał złoty cymbał. Słońce. Wtedy, nie wiedząc sam co czyni, porwał ołówek i w zachwycie na telegrafu pięciolinii układał nowe kompozycje. Do przyjaciół poetów. Mało nas, a odnajdujemy się w tłumie, złączeni krokiem żelaznym, złączeni pieśnią żelazną. My, podpalacze serc, dynamitardziej sumień, recydywiści marzenia, gniewu i entuzjazmu.
Słowem nagim i skutym, jak Prometeusz na skale, świecimy nieustraszeni otchłaniom czasów pogardy. Przyjdzie dzień, przyjdzie dzień i radośnie będziemy podpalać. Cóż, że knebel zatyka usta i kolano uciska gardło. W blasku dni, które idą, nasze słowa staną jak wojsko. Trzeba dziś je uzbroić, jutro dać im wielkość i sławę, by się prawem stały i siłą ponad ziemią, Europą i Polską, trwalsze od tablic praw Rzymu, wyższe niż Wawel. Wiersz ostatni. Tyś mnie kochała, ale nie tak, jak kochać trzeba. I szliśmy razem, ale nie w takt. Przebacz. Ja jeszcze długo, rok albo dwa, potem zapomnę. Teraz, gdy boli, teraz, gdy trwa, dzwonię po dzwonne.
A tobie, miła, na co na ten dzwon brzmiący z oddali? Miłość niewielka, błahy jej zgon i idziesz dalej. Cóż mam od życia? Troskę i pieśń. Ciebie już nie ma. Muszę im ufać, muszę je nieść, pisać poemat. Cóż mam od życia? Chyba już wiesz, czujna i płocha, tylko ten smutek, tylko ten wiersz, który mnie kocha.